Nazywam się Maciek Ruszel. Jestem doskonale znany z tego, że nikt mnie nie zna. Lubię pasty. Creepy pasty. Pora na przegląd. Przegląd creepypast. No hej, nie ma to jak wypuszczać przegląd creepypast z miesiąca lutego w kwietniu. Tym razem wziąłem na celownik creepypasty z kanału Mystery TV. Trochę tego było, więc co dało się streścić, to streściłem maksymalnie, żeby nie przedłużać. A to, czego się nie dało streścić... Przejdę do rzeczy. Jeździec Sosnowca. Jeździec Sosnowego Lasu. Mamy rok 1903. Człowiek w grubo, grubo podeszłym wieku opisuje historię swojego życia swojej wnuczce. Jego opowieść rozpoczyna się tym, jak zakochał się w pewnej dziewczynie o imieniu Abigail, ale o niej za chwilę. Mówi o tym, jak pewnego dnia coś zmieniło się w jego życiu, a miało to miejsce, kiedy coś na niebie przefrunęło, no bo w sumie gdzie miało przefrunąć? Wydawało się mu, że widzi konia. Konia ze skrzydłami. Chociaż Everett, czyli ten człowiek na łożu śmierci, twierdził, że w tamtych czasach spotkanie istoty nadprzyrodzonej było na porządku dziennym. Idziesz do lasu, spotykasz ducha albo leszego i do piwnicy i też spotykasz ducha. Norma. Wspomniana Abigail pewnego dnia znika. Everett i Abigail mieli taką swoją miejscówkę, co to tam sobie chodzili i nic nie robili. Dlatego kiedy Abigail zniknęła, Everett stwierdził, że tam należy rozpocząć poszukiwania. Wsiedli zatem na konie i wio. Podczas poszukiwań Everett natknął się na dziurę w drodze. Na dziurę w ziemi. Na dziurę w ziemi przy pniu drzewa. Patrzy do środka, ale ostrożnie. Coś mu bzyczy, ale niczego nie widać. W tym czasie usłyszał, jak coś do niego przyszło. Wystraszył się. To był ten Pegaz. Stanął przed Everettem, a właściwie za nim, bo Everett patrzył w dziurę. Jak się okazało, konik nie był sam. Był z nim jeszcze jeździec. No to Everett się przestraszył, potknął i upadł. Tajemniczy jeździec porusza temat Abigail. Ten tajemniczy sosnowski jeździec przyznał się, że wie, gdzie ona jest, ponieważ ją przetrzymuje. Oczywiście mówi, no problem, no problem, ja ci ją zaraz oddam, ale nie ma niczego za darmo. No cóż, jak człowiek jest ubogi, nie ma kasy, to jedyne co może oddać to własną duszę i w przypadku takich istot dusza to dobra waluta, za każdy ją ma i zawsze Może ją oddać. Ale żeby taką duszę oddać, to Everett musi zeżreć muchomorka. Dobrze, że nie kaktusa. Everett się waha i to w sobie nic dziwnego, bo kto normalny tak by sobie podszedł do muchomorka i by go schamchał. Więc dopytuje jeźdźca o szczegóły. Temu coś tam wyjaśnia i składa wielkie obietnice, na które Everett się zgadza. Zgodnie z obietnicą bladego jeźdźca obudził się w swoim łóżku. No i super! Grzyb zjedzony, on się wyspał, a jego wybranka serca powróciła do świata żywych. Tak sobie żyją, dorastają, pobierają się i prowadzą fajne życie z dużą rodzinką. W końcu jednak coś zaczyna się w tym spokojnym życiu psuć. Wówczas zdał sobie sprawę, że przez to, jak zeżarł grzyba, została na niego zesłana klątwa. Jedno dziecko umiera, drugie również. Przeżył tylko Everett i jego syn, czyli ojciec wnuczki, której opowiada tę historię. Każdy mroczny pakt zawiera swoje kruczki i tak było i tym razem. Everett przeżył 120 lat tylko dlatego, że to jego dzieci płaciły dług Everetta. Życie za życie. W tym wypadku nasz bohater miał dość niekorzystny wybór. Chcąc doświadczyć szczęścia, musiał wycierpieć dużo więcej niż to szczęście było tego warte. Albo po prostu oddać swoje życie za życie wybranki, ale co właściwie wtedy by mu to dało? Nie da się w końcu doświadczyć szczęścia zza grobu, a klątwa, którą został dotknięty, przechodzi z pokolenia na pokolenie. Jogging, migrena i dziewicza krew. Taki tytuł creepypasty. Kolejnej creepypasty. Rozpoczyna się tak, że Dominika odbiera telefon, bo co najciekawsze, ktoś dzwonił. Dzwonili z pracy, jej mąż miał wypadek, spadł z rusztowania. Fakt, nieprzyjemna sprawa. Dominika siedzi w szpitalu i czeka. Czeka na koniec operacji. W końcu jakiś lekarz ją uspokoił, że się trochę poobijał, ale głowa do góry, będzie żyć. Tak swoją drogą mocno oberwał w głowę. Lekarz ostrzega, że przez jakiś czas mogą pojawiać się różne niepokojące dolegliwości, ale tak ma być. To normalne i to mu przejdzie. Chodzi tutaj o zaburzenia osobowości. Więc Dominice pozostało tylko jedno: pacjent, łóżko i czekanie na wypis. Kiedy się wybudził, od razu poznał swoją małżonkę. Został wypis i wrócili do domu. Krzysiek po powrocie do domu okazuje się być niezłym obserwatorem. Zaraz po przyjeździe do domu, jak jeszcze właściwie do niego nie wszedł, zwrócił uwagę na to, że jego sąsiad sobie biega. Bardzo dziwne. No, Krzysiek znał tego sąsiada, więc doskonale wiedział, że ten sąsiad raczej nie był skory, żeby zajmować się sportem. To jednak się zmieniło, ale to nie są jakieś tam wielkie rzeczy. Druga rzecz.
Podczas jego nieobecności ktoś wprowadził się do domu obok. No, był to jakiś dziwny typ. W sumie każdy nowy sąsiad, który się wprowadza, z reguły jest podejrzany. Nowy sąsiad, jak to nowy sąsiad, zainteresował się powrotem Krzyśka do domu. Patrzył się przez okno i tyle. Później w nocy małżeństwo zajęło się sobą. Kiedy Krzysiek się już obudził, czuł jakąś dziwną obecność w jego domu. Coś mu się nie podobało. Miał jakieś dziwne przeświadczenie, że ktoś go obserwuje. Rano boli go głowa i nie może spać.
Boli mnie głowa i nie mogę spać.
Bierze paracetamol, choć pewnie lepsza byłaby ketopiryna. Rano wychodzi przed dom, spotyka tego gościa od biegania. Ma na imię Roman i sobie rozmawiają. Pyta go o nowego sąsiada, czy coś tam o nim wie. Roman nic nie wiedział, pobiegł dalej. Krzysiek został, palił dalej. Więc tak sobie jest na zewnątrz i coś nagle przykuło jego uwagę. Coś z sąsiedniego domu. Nowy sąsiad dalej się gapi. Dominika wybiera się do pracy i nagle coś ją przeraziło. Ktoś wydrapał na masce ich samochodu. To, że wie, co robili w nocy. Podejrzenie Krzyśka było jednoznaczne. Skoro ktoś go obserwuje, to znaczy, że jest podejrzany. W dodatku nowy sąsiad i nowe kłopoty. Krzysiek z powodu bólu głowy nie śpi po nocach. Mimo że nie spał i co nieco czuwał nad sytuacją w jego domu, to dalej doszło do pewnego niepokojącego zdarzenia. Pojawiły się dalej niepokojące napisy, tym razem na elewacji ich domu. Zdenerwowany Krzysiek idzie na spotkanie z sąsiadem. No to wygłasza krótki monolog o tym, jak bardzo jest wkurzony i co może grozić temu sąsiadowi za dalsze podejmowanie takich działań w stosunku do Krzyśka i Dominiki. Nowy sąsiad, jak się okazało, nie był takim złym człowiekiem. Był dziwny, to fakt, ale bycie dziwnym jeszcze nie oznacza, że jest się zagrożeniem. Tak więc okazało się, że to nie on był odpowiedzialny za wszystkie niepokojące wydarzenia, jakie miały miejsce. W tej creepypaście w sumie najlepszy to był ten sąsiad. Willow Creek. Paul lubił pograć w horrory. Na jednym z forów internetowych niejaki Kameleon, tajemniczy użytkownik, podaje nazwę gry, tytuł, który jeszcze oficjalnie nie wyszedł, jest jeszcze w fazie testów. Paul jest zainteresowany tym tytułem, chciałby koniecznie zagrać w tę grę.
Będę grał w grę.
Tak więc Paul i Kameleon za pośrednictwem forum dogadują się. Płyta zostaje przesłana w kopercie. Jego syn Scotty bardzo lubił grać w gry i obserwować również, jak gra jego ojciec. Tak więc płyta z nową grą do napędu i Enter. Gra się całkiem przyjemnie. Ktoś tam kogoś wrzucił do pieca hutniczego, ponieważ zabrakło węgla. Zadaniem gracza jest wskazać mordercę. Gra okazała się za bardzo creepy, dlatego postanowił oddelegować swojego syna do łóżka. Po ukończeniu pierwszego poziomu nagle zadzwonił telefon, podobnie jak w filmie Ring. Okazało się, że dzwonił do niego ten typek, który w piecu hutniczym ulotnił się do atmosfery. What the fucks, myśli Paul. Tak się przestraszył, że w cholerę wyłączył telewizor i konsolę. Następnego dnia, kiedy już się odstraszył, postanowił wbić na drugi poziom. W grze przeprowadzał kolejne śledztwo, pobieranie próbek, przesłuchania, oględziny miejsca zbrodni. Okazało się, że w grze ofiarą była jego zmarła żona. Paul po tym, jak okazało się, że ofiarą w grze była jego zmarła żona, walnął padem o ścianę i wyłączył telewizor.
Był lekko w szoku.
Wtedy zadzwonił telefon. Dzwonił, dzwonił i dzwonił. W końcu odebrał. Dzwonili ze szkoły. Okazało się, że jego syn do tej szkoły nie dotarł. Zmartwieni nauczyciele dzwonią więc do ojca. Szkoła powiadamia policję. Paul, aby dowiedzieć się, co jest grane, ponownie odwiedza forum. Użytkownik, od którego dostał grę, nagle miał status niezarejestrowanego, a moderator forum zamknął temat. Nagle dzieje się coś dziwnego. Drzwi do jego domu otwierają się. On myśli, że to na pewno jego syn wrócił stamtąd, gdzie przebywał. Ale nie. Do domu wchodzi jego zmarła żona Laura. Opowiada mu wszystko, co się działo z nią przez ten długi, długi czas. Mówi o jakimś kameleonie, który rzekomo ją porwał. Tutaj robi się niezłe science fiction. Ona opowiada mu o rzeczywistości, w której są uwięzieni jeszcze inni i tylko gracze, grając w tę dziwną grę, mogą tych więźniów uwolnić. Od tej pory Paul nie ma wyjścia, chce czy nie chce, musi grać. Kolejną zagadką kryminalną, jaką musi rozwiązać Paul, jest sprawa związana z jego synem. Poziom trzeci. Gra przestaje być już tylko i wyłącznie grą. Gra staje się rzeczywistością. Koniec końców udało mu się rozwiązać tę zagadkę. Więc czekali, czekali, czekali i nic. Żadnej informacji od tajemniczego kameleona o jego synie. Paulowi w końcu puściły nerwy, wyszedł na zewnątrz i zaczął się wydzierać. Krzyczał: weź mnie zamiast jego. I tak wiele, wiele razy, aż w końcu kameleon to usłyszał. Tajemnicza, dziwna istota, która faktycznie miała coś z kameleona, zabrała Paula do tajemniczego więzienia gdzieś w odległej części rzeczywistości. Uważaj, czego sobie życzysz, jakby to powiedzieli w Wiedźminie. W tym miejscu się nie łowi. Taki tytuł ma kolejna creepypasta. Bohater wraz ze swoją rodziną postanowił, że dobrym pomysłem będzie wyjechać na jakiś czas nad jezioro. Jak sam stwierdził, chciał pomoczyć kija i się odprężyć, łowiąc ryby. Na pewno miał na myśli szczupaka wyrwij pałkę. Właścicielka domu wynajmowanego przez rodzinę z daleka była nieco dziwna, co w sumie jest normalne. Ogólnie rzecz biorąc, na terenie całego jeziora nie wolno było łowić po zmroku. To było absolutnie zakazane. Dowiedział się o tym nasz bohater od pewnego człowieka, którego spotkał właśnie podczas łowienia ryb. Skąd w ogóle pomysł na to, że nie wolno łowić? Przecież to nie jest oficjalnie nigdzie zakazane. Regulamin jeziora o tym nie wspomina. Mówił mu o tym tylko ten obcy człowiek, którego spotkał.
Przyspieszając nieco fabułę.
Poprzednią właścicielką była siostra właścicielki obecnej. Miała coś w sobie dziwnego, miała coś z potwora, ona była potworem. Ale to nie było tak od razu, że ona od zawsze była. Po prostu pod wpływem pewnych wydarzeń sama się w niego zmieniła. Nie trudno się domyślić, że coś w tym jeziorze musi siedzieć, skoro tubylcy wiedzą, że łowić nie wolno. No ale nasz bohater oczywiście jest na tyle uparty, że musi łowić pomimo zakazu. To co ma znaczyć, że jakiś typek powie mu: gościu, tutaj łowić od tej godziny nie wolno. Co go to obchodzi? On sobie chce łowić, to będzie. Przecież po to przyjechał, prawda? No i tak, jak pomyślał, tak zrobił. Pomimo, że czuł, że coś jest z tym miejscem nie tak, z tym domem, z tą właścicielką, z tym gościem, który go ostrzegał, to najważniejsze było zanurzyć spławik wędki. A nie, spławik to się unosi na tafli wody. A w sumie ze mnie to taki wędkarz jak skoczek narciarski. Potwór malerze w jeziorze. Bohater łamie zakaz, potwór się wkurza, porywa córkę. Do widzenia. Efekt Mandeli. No właściwie tutaj nie bardzo jest sens, żebym cokolwiek mówił, bo sam efekt Mandeli, jak sobie wygooglujecie, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Ale historia toczy się mniej więcej tak. Nasz bohater wspomina sobie, co tam było dawniej w szkole podstawowej. Według niego klasa liczyła 15 osób.
Ale tak naprawdę nikt nie pamięta rzekomej Eve, o której on cały czas mówi. Wstępem do tej historii jest zdefiniowanie tytułowego efektu Mandeli. Nauczycielka w szkole, która opowiadała o tym efekcie, wywarła niesamowity wpływ na naszego bohatera, który mocno zakorzenił sobie ten efekt w swojej głowie. Przez cały czas o tym rozmyślał. W końcu pewnego dnia zdał sobie sprawę z jednej ważnej rzeczy, która ma związek z tym, o czym przez jakiś czas truła im nauczycielka na lekcji. Chodzi o to, że według niego jego klasa ze szkoły podstawowej liczyła 15 osób. Problem jest taki, że nigdzie nie było zdjęć grupowych, nikt nie miał zdjęcia grupowego, wszystkie gdzieś przepadły. Koledzy i koleżanki z jego dawnej klasy nie pamiętali takiej osoby, jaką była dziewczyna o imieniu Eve. Jakby Eve została wymazana z pamięci całego świata, poza naszym głównym bohaterem i jak się później okazało w dalszej części creepypasty, ktoś również ją pamiętał. Wtedy nasz bohater uzmysłowił sobie, że skoro nie tylko on o niej pamięta, to znaczy, że z jego głową jest wszystko w porządku. Nie widzę większego sensu, żeby szczegółowo omawiać tę creepypastę. Po prostu to trzeba sobie odsłuchać i przebrnąć przez tę opowieść krok po kroku. Generalnie jeśli chodzi o zakończenie, to nie jest ono ani dobre, ani złe, bo po prostu wyjaśnia działanie efektu Mandeli. On nie może być ani dobry, ani zły, ale jest intrygujący. Jeżeli lubicie takie tematy, to z pewnością będziecie chcieli dowiedzieć się nieco więcej o tym zjawisku. Kolejna creepypasta Dziedzictwo. Pierwszym punktem tej creepypasty jest pogrzeb niemieckiego weterana wojennego. Podczas pogrzebu nasz bohater otrzymuje od nieznajomego człowieka, właściwie chłopaka w jego wieku, tajemniczą kopertę, w której znajduje się równie tajemnicza księga. Księga ta przypomina nieco dziennik Toma Riddla z Harry'ego Pottera. Tylko że dziennik Toma Riddla wchłaniał atrament, natomiast ta księga wchłania krew. Trzeba zaznaczyć, że nie każda krew jest w stanie odtworzyć treść księgi. Ale oczywiście nie bez powodu nasz bohater otrzymał tak dziwny prezent. Na pewno ktoś nie zrobił tego bez powodu. Księga ta była spadkiem po zmarłym naziście, którego pożegnano na tym pogrzebie. W księdze tej znajdują się przedziwne informacje zapisane różnymi tajemniczymi szyframi. Na naszym świecie wciąż toczy się wojna, ale jest ona gdzieś za naszym widokiem, gdzieś za widokiem kamer i wszystkiego, co może ją zarejestrować. Jest to wojna dwóch stron, które po cichu dążą do władzy nad światem. I oczywiście księga ma tutaj kluczowe znaczenie, ponieważ ci, którzy księgę zdobędą, albo zapanują nad światem, albo powstrzymają dalszy rozlew krwi. Ojciec naszego bohatera nie do końca wydaje się być całkowicie ludzki. Wspomniałem wcześniej o dwóch stronach. Jedna strona, czyli zwykli ludzie, nie posiadający żadnych nadludzkich umiejętności, chcą przekabacić naszego bohatera na swoją stronę, aby nie doszło do zagłady. Oczywiście plany muszą im pokrzyżować ci źli, a jednym z tych złych jest nie kto inny jak ojciec naszego bohatera, który okazuje się być bardziej zły, niż by mogło się wydawać. Historia ta ma potencjał na jakieś większe uniwersum albo chociażby jakąś dłuższą serię opowiadań w tym świecie. Ostatnia creepypasta, Zaćmienie. Nasz bohater uwielbia kosmos. Zbiera informacje na jego temat z różnych źródeł. To, co najbardziej pragnie zobaczyć, to zaćmienie Księżyca, które ma odbyć się 7 października 1999 roku. Bohater opisuje w swojej wiadomości o czasach, w których mieszkał jeszcze w innym miejscu i był to czas, w którym polował na owe zaćmienie. Wspomina coś o polanie, lesie i starych ruinach, gdzie to miał sobie zrobić swój punkt obserwacyjny dla wielkiego wydarzenia. Podczas pierwszej fazy zaćmienia robi się mrocznie, zimno i czuje, że powietrze wokół gęstnieje. W dodatku przy ruinach czuje dziwną obecność. No nie wiadomo, czy to jego wyobraźnia działa tak na niego, czy faktycznie ma ku temu jakieś powody. No nie trzeba było długo czekać. Okazało się, że nie tylko on czuje cudzą obecność, ale w dodatku słyszy jakieś dziwne dźwięki. Coś jakby ktoś kopał, kopał w ziemi. Szedł zatem w kierunku źródła dźwięku. Spotkał tam małą, upiorną dziewczynkę z grzechotką. Włosy zabiły mocno, a serce stanęło dęba. Tak się jej wystraszył, że przegapił prawie całe zaćmienie. Coś stało się z jego pamięcią, ze stresu zapomniał, co tam robi, po co przyszedł i w ogóle w ogóle zapomniał. Od tej pory miał olbrzymią traumę, kiedy patrzył w niebo, bo wydarzenia z tamtej niezbyt przyjemnej nocy odcisnęły piętno na jego psychice. Długo się nad tym zastanawiał, co właściwie się tam wydarzyło. Myślał, myślał, ale niewiele mógł wymyślić. Parę lat później w jego ręce trafiła dziwna księga, którą notabene dostał od swoich dziadków. Tak więc otworzył księgę i zaczął czytać. Jeden akapit szczególnie przykuł jego uwagę. Była tam mowa o specyficznej architekturze starych kultur i ludów. Wiele obrzędów miało miejsce podczas zaćmienia i wszelkich niecodziennych zjawisk na niebie. Wówczas ludy te mogły spotkać zmarłych. Wtedy zrozumiał, że podczas zaćmienia mógł zobaczyć zmarłą dziewczynkę. Wtedy to zaczął szukać więcej informacji. Szukał wszędzie, w internecie, radiu i gazecie. Znalazł pewien post na jakimś forum. Była tam mowa o tym, że podczas zaćmienia ludzie znikali. Tak oto na swoich poszukiwaniach tajemniczej wiedzy dotarł do informacji o druidach. Przeczytał więc o tym, gdzie i kiedy i w jakich okolicznościach może zabawić się w druida Panoramixa i zacząć przyzywać zmarłych. Wyruszył więc na wielką wyprawę w poszukiwaniu tajemniczego kurhanu gdzieś na jakimś wzgórzu. Ruszył więc na to wzgórze niczym Himalaista i na samej górze zawiesił się, spoglądając w gwiazdy. No, ale w końcu się otrząsnął, wyjął potrzebne zielsko i cały osprzęt niezbędny do przeprowadzenia rytuału i zaczął przeprowadzać rytuał. Podczas wypowiadania inkantacji odleciał, stracił nad sobą kontrolę. Wtedy zaczęły się dziać dziwne rzeczy, jego ciało zaczęło go boleć i doznał dziwnego dyskomfortu. Zobaczył więcej niż chciał zobaczyć, usłyszał więcej niż zamierzał. A usłyszał tajemniczy głos. Odezwał się wówczas jakiś diabolo, który mówił coś o pieczęciach. Sfiksował totalnie. Nie wiedział, co ma ze sobą zrobić. Nie wiedział, jak ma odzyskać swój wewnętrzny spokój, swoją pełną sprawność umysłu, gdyż myślał tylko i wyłącznie o jednym. A myślał o tym, że coś ma wyjść na ten świat przy kolejnym zaćmieniu. Nie wiedział, co ma ze sobą zrobić, jak uleczyć swój umysł, więc jego ostatnią deską ratunku był NFZ. No, ostatnią deską ratunku albo ostatnim gwoździem do trumny. No cóż, tych opowiadań trochę było. Gdybym teraz miał jakieś wyróżnić, to bym wyróżnił. I to nie jedno, ale dwa, bo było ich dużo. Dlatego wyróżniam jako pierwszą creepypastę Efekt Mandeli. Co prawda nie była straszna, ale była wciągająca.
Czasem coś nie musi być straszne, żeby było ciekawe, nawet jeżeli słuchamy czegoś po to, żeby się bać. Drugim wyróżnieniem niech będzie dziedzictwo. Tajemne organizacje, rząd nad rządem i coś, co się dzieje na naszych oczach, choć my tego nie widzimy. Zawsze lubiłem takie tematy. Tymczasem to wszystko na dziś. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!